Rozgoryczony, ale bardzo się ucieszył, kiedy zobaczył Peję na ekranie, ponoć słuchasz rapu na co dzień.
Tak, słucham, nie ukrywam tego. Właśnie fajnie, fajnie, że była okazja jakoś posłuchać kogoś z tego środowiska. Także słucham, nie, nie ukrywam, zbieram płyty, kolekcjonuję, także, także to jest jakieś tam, jakieś tam hobby.
Mateusz, ja pamiętam, jak my rozmawialiśmy po meczu w Gdańsku, który wygraliście cztery do jednego. Ty dostałeś tam dwie żółte kartki, uzbierały się cztery i nie zagrasz z Legią. Wtedy byłeś rozgoryczony, teraz już trochę spokojniej do tego podchodzisz?
Tak, myślę, że jakieś tam doświadczenie póki co, no takich, takich złych nie mam, ale, ale jakieś tam mam, którym no musiałem się oswoić. Niestety no, to jest piłka, to jest sport, także takie rzeczy się zdarzają. Tylko mówię, szkoda, że to akurat nie, na odwrót nie był mecz na przykład z Lechią, nie pauzowałem, a z Legią, z Legią mógłbym zabrać, zagrać, no ale nic z tego się nie zmieni, no i nic nie mogę zmienić.
No i w niedzielę czeka cię trudne zadanie, bo będziesz obserwował z boku to, jak radzą sobie twoi koledzy w tym meczu, który jest istotny pewnie bardziej niż inne mecze, nikt tego nawet tutaj przy Bułgarskiej nie ukrywa. Poradzisz sobie?
Myślę, że tak, co chociaż mogę się bardziej stresować niż chłopaki na boisku. I, i to jest ten problem, ale no jestem z nimi, jestem z całą drużyną i myślę, że, że poniesie nas ta, ta fala kibicowska.
Ale twoja rola w drużynie cały czas przed tym meczem jest bardzo ważna, bo ty teraz możesz wspierać kolegów, mobilizować ich tak, żeby z Legią wyszli, jak to się czasami mówi, na pełnym gazie.
No i to mi zostało i tylko tym mogę się na dzień dzisiejszy pokazać w przyszłym, przyszłym meczu, no i zrobię, <laughs> zrobię co do mnie należy. No, pomogę kolegom na tyle, ile mogę, czyli tylko w szatni.
Ja jeszcze dopytam ciebie o to, jak wygląda twoim zdaniem teraz forma Lecha Poznań, bo z naszej perspektywy jest coraz lepiej, jest ta tendencja wzrostowa i chyba z tego należy się cieszyć.
Myślę, że tak, bo przede wszystkim i w ofensywie w ostatnich czterech meczach strzeliliśmy sporo bramek i w defensywie straciliśmy tą jedną. Także myślę, że jest jakiś postęp, no i zwłaszcza kwintesencją tego wszystkiego, tej ostatnich tak jakby wzrostu formy był ten mecz w Gdańsku, w którym wykorzystaliśmy mnóstwo, mnóstwo sytuacji, ale których też zostały te, te niewykorzystane. No i należy patrzeć na przyszłość z nadzieją.
Obserwujemy na co dzień was na treningach i rzeczywiście te treningi strzeleckie są bardzo częste. Pracujecie, żeby tą skuteczność poprawiać i rzeczywiście w Gdańsku to było widać.
No, rzeczywiście w ostatnich tygodniach było dużo tych treningów strzeleckich, jak i jakich małych gierek, a co nie ukrywam, piłkarz lubi najbardziej, także, także myślę, że przychodzą tego skutki.
Mateusz, ja obserwuję czasami ciebie na treningach i widzę, że ty zawsze przed albo po treningu zostajesz i lubisz postrzelać sobie w poprzeczkę. Z czego to wynika? Co to za zabawa?
Bardziej przed poprzeczkę i nie, ostatnim, ostatnimi czasy robię to z Szymonem Drewniakiem i z Marcinem Kamińskim. To jest czysta taka rywalizacja i wstęp miły do treningu, no ponieważ jest to jakaś satysfakcja trafić tam z szesnastu metrów poprzeczkę.
Jak myślisz, jak potoczy się mecz z Legią Warszawa? Jak twoim zdaniem koledzy powinni zagrać, żeby pokonać stołeczny zespół, który pewnie będzie faworytem, no bo jest liderem, ale z drugiej strony Lech przecież też ma bardzo silny zespół.
No tak, myślę, że na papierze póki co jest faworytem, ponieważ no tak wygląda tabela niestety póki co. Ale no to może lepiej, lepiej dla nas, ponieważ no, nikt na nas z zewnątrz nie liczy tak jakby i, i, i oprócz nas i oprócz tutaj wszystkich ludzi z całej Wielkopolski, no i myślę, że to tym możemy zaskoczyć i na pewno nie położymy się, a mówię, ostatnie tygodnie właśnie zwiastują tą dobrą formę, to więc zapowiada się ciekawe widowisko, a co do taktyki i, i, i przebiegu meczu, no to, to jest piłka, to jest futbol, którego nigdy nie, przewid- nie, nie przewidzimy i pozostaje trenerowi taktyka.
Dla ciebie mecz z Legią, mimo że nie zagrasz, będzie wyjątkowy?
No na pewno, myślę, że każdy, każdy mecz z Legią jest wyjątkowy, no ponieważ, ponieważ są pełne trybuny, gdzie podczas innych meczy no, trudno jest zapełnić nasz stadion, ponieważ jest tak, tak wielki. No i sam prestiż, cała ta otoczka, która pompuje media, no to na pewno jest w jakimś sensie wyjątkowy i dla piłkarzy, i dla ludzi z zewnątrz, dla kibiców.
I pomyśleć, że mówi to chłopak z Warszawy de facto, ale tak już związany z Lechem Poznań. Mateusz Możdżeń, bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję.
Powodzenia na treningach.